Sponsorem programu jest aplikacja Superscore. Stadiony świata w Twojej kieszeni. Wyniki, ciekawostki, statystyki.
Siemano, ja nazywam się Łukasz Maciejewski, a to są dylematy przed kolejką numer trzynaście. Na zegarze piąta trzydzieści, a ja już siedzę tu, nagrywam, e, ponieważ dzisiaj mam wolne, jadę do Berlina, gdzie z dziewczyną, z dziewczyną mamy rocznicę, w sensie miałem jechać do Berlina, teraz w sumie już sam nie wiem. Wiadomo, do Berlina pół godziny, maks godzina ze Szczecina, ale z Bydgoszczy to jest jakieś cztery i pół. No a tu się okazuje, okazuje, otwieram okno, a tu całe miasto zasypane. Cała Mrocza zasypana, więc dość ciekawie. Na całe szczęście nie zmieniłem opon na, na letnie, więc, <laughs> więc przynajmniej miałem zimówki, w sensie no to jest taka trochę na, na, nadszarpnięta narracja, bo po prostu kupiłem samochód jakoś, jakoś w lipcu i, i był na zimowych, no to mówię, nie będę zmieniał, no przecież zaraz zima. No i przynajmniej jestem gotowy na sezon, więc mogę jechać. Czy, ale czy my jesteśmy gotowi na sezon i czy jesteśmy gotowi na ten odcinek? Ja jestem i mam nadzieję, że wy też będziecie po tym odcinku, także jeśli u was spadł śnieg, to jeśli, jeśli was zasypało, to zostawcie łapkę w górę, no bo chociaż tam was zasypało, bo punktami to nas za bardzo ostatnio nie zasypuje. Także co wiemy, jeśli chodzi o wyniki po kolejce numer dwanaście? Przejdźmy sobie do klasyki. Także po pierwsze Arsenal. Tutaj Eze miał dzień konia absolutny, zdobył dwadzieścia punktów i to jest największy wynik w jego historii Fantasy Premier League. Anglik pięknie wykończył trzy akcje, miał też czwartą, której nie wykończył, akurat po podaniu Saki i no i wtedy bronił Vicario. Saka bez udziału w trzech golach, ale trzeci raz w ostatnich pięciu meczach wbił D C. Asysty Rice'a i Timbera. Timber miał też trzy strzały w tym meczu, ale tym razem bez czystego konta, mimo tego, że tam Tottenham oddał trzy strzały o łącznej wartości około pięćset expected goals. Bez Gabriela po prostu też się da. Aston Villa wygrali sześć na siedem meczów i są na czwartym miejscu w tabeli. W tym czasie Rogers dał pięć zwrotów, a tym razem dał dwa gole i piętnaście punktów i to też był jego najlepszy wynik w całej historii grania w Fantasy Premier League. Cash oddał strzał i wykreował setkę, Watkins wciąż niemrawy, za to dobry impuls z ławki dał Malen. Zobaczymy, jak będę, jak będzie dzisiaj z jego minutami, jeśli chodzi o Ligę Europy. Bournemouth. No tutaj w Expected Goals to pokonali rywala sążnie, bo z West Hamem wygrali cztery kropka zero pięć do zero sześćdziesiąt pięć w Expected Goals, no ale prawie do końca musieli walczyć, żeby w ogóle wywalczyć, wywalczyć remis. Semenyo nie grał, bo miał gorączkę. Jeśli chodzi o uraz, to chyba jest w porządku. Evanilson wywalczył karnego, którego wykonał Tavernier. Budę strzelił też Unal, no, notabene minutę po wejściu na boisku, a asystował przy tym Senesi, któremu w końcówce to włączył mu się tryb Iniesta. Tam jeszcze dwie dobre okazje wy-, wykreował kolegom, ale dla wyrównania w prawie ostatniej akcji meczu dostał żółtą kartkę i jest to jego czwarta żółta kartka w sezonie, więc trzeba uważać. Krupi spieprzył setkę, no i też Babola wpuścił Petrowicz. Brentford, tutaj Thiago miał dwa karne. E, tutaj widzieliśmy już te oczami wyobraźni te trzynaście punktów, no ale strzelił tylko jednego i miał cztery, więc trochę gorzej. Miał też z gola gry, ale był po na wyraźnym spalonym, no i cały czas boiskowo wygląda świetnie. Schade wywalczył karnego, Dango, Dango nie zrobił nic i został zmieniony, a Vandenberg, Vandenberg wbił D C. Brighton. Tutaj świetny mecz Mintecha, który dał dwie asysty i kręcił niemiłosiernie.
e, bokami obrony. Verbruggen obronił karnego i ma, i ma dziewiętnaście punktów w ostatnich trzech meczach. Welbeck wrócił na strzelecką pasę i oddał cztery strzały. Burnley tutaj e, byli blisko rzutu karnego w tym meczu z Chelsea, ale Badiashile w sumie dostał tylko żółtą kartkę za faul, ale sędzia nie, sędzia nie podyktował tego, tego karnego, co było dość dziwne. No, najlepszą okazję miał Fleming, przegrali dwa zero, S T wbił D C, więc w sumie no nic ciekawego, jeśli chodzi o tę drużynę. Chelsea, tutaj Caicedo odpoczął jako jedyna z opcji, James zagrał tylko czterdzieści pięć minut, żeby być gotowy na Ligę Mistrzów. No i w związku z tym też Kuku biegał wysoko i ten jego ruch wykreował bramkę dla Neto, który ma pięć zwrotów w ostatnich czterech meczach. Wiemy też, że, że w Lidze Mistrzów też punktował. No i też wystartował każdy mecz w tym sezonie, więc ten Pedro Neto jest trochę opcją przemilczaną. Portugalczyk też strzelał w słupek, notabene po podaniu Enzo, który już znowu był blisko, żeby ten ketchup nie wyleciał, ale ostatecznie osiemdziesiąta ósma minuta, Enzo ketchup wyleciał, jedenaście punktów, no i bramkę wykreował mu Guiu. Crystal Palace. Tutaj Mateta zaczął mecz od zmarnowanej setki, a skończył ten mecz niestety przed upływem sześćdziesiątej minuty, więc dostaliśmy tylko jeden punkt. No żeby to sobie jakoś odbić, no to Munoz dał nam gola po bilardzie w polu, kar-, w polu karnym, ale też znowu jest ta druga strona medalu, dostał czwartą żółtą kartkę w sezonie. Pino miał bardzo ładne trafienie w, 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 tym, w tym meczu, no a Sarr niestety tylko dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesięciominutowe cardio i dał piątego blanka z rzędu. Palace z czystym kontem, ale tym razem bez D C, najbliżej był Munoz, któremu brakowało tylko jednej. I co, jeśli, jeśli chodzi o Richardsa, no to on zszedł, bo łapały go skurcze, ale to nie jest nic poważnego, więc nie ma co się martwić. Jedynie co to Glasner sobie żartował, że to dlatego, że nie pojechał na reprezentację, w sensie, że Richards nie pojechał na repy i odpoczywał i, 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 i ciało, ciało po prostu miało zbyt dużo odpoczynku, dlatego te skurcze. Wiadomo, Glasner terrorysta. E, idziemy dalej, idziemy do Evertonu. I tutaj, no, jeśli chodzi o te terroryzm, to też się mały zadział, jeśli, jeśli chodzi o te pierwsze akcje meczu, bo Gana uderzył z liścia Kina i grali w, w, przez osiemdziesiąt minut w dziesiątkę, no ale i tak czy siak najlepszy cios w tym meczu chyba i tak zadał Kieran Dewsbury-Hall w to, w to piękne okienko. Anglik dał trzynaście punktów, dał też D C, D C wbił też Tarkowski, wbił też Keane, no też to, to jeden blok na pewno mu zaliczyli za, przy, przy, przy tym liściu od, od, od Gany. W, w meczu też od, w meczu w ogóle oddali trzy strzały. Everton oddał trzy strzały, żadnego strzału nie oddali po dwudziestej dziewiątej minucie, czyli po golu Kierana, Kierana Dewsbury'ego Halla wystarczyło. Fulham. Tutaj choć wygrali w strzałach dwadzieścia cztery do czterech, to zapowiadało się długo, że będzie zero zero, ale ostatecznie Jimenez zdobył gola w osiemdziesiątej czwartej minucie. Meksykanin oddał aż sześć strzałów w tym meczu, Chukwueze wykreował pięć okazji, a Andersen wbił D C, wbił dziesięć punktów i pewnie uratował niejedną ławkę. Przechodzimy dalej, przechodzimy do Leeds i tutaj pięć porażek w ostatnich sześciu meczach. W tym okresie stracili trzynaście goli i na początku w tym, w, w tym meczu ostatnim gola zdobył Nmecha i to, i to było ok wejście. No, w drugiej połowie zmienił go D C L i zdobył gola ręką, ale to nie była ręka, bo, ręka Boga Maradony, tylko co najwyżej ręka Calverta-Lewina, więc na szczęście mamy V A R i ta bramka nie została uznana. Rodon znowu z D C, Leeds pod formą, więc to jest szansa dla Haalanda. Liverpool, no tutaj też trzeba powiedzieć, że drużyna absolutnie pod formą.
Choć początek meczu z Forest był naprawdę dobry, bo na początku meczu McAllister miał setkę, po świetnej akcji Gakpo, niedługo, niedługo później Kerkez też miał dobrą okazję po dobrej akcji Salaha. Do trzydziestej minuty swoje okazje mieli też Gakpo i Szobo, no ale już dwie minuty później skarcił ich Murillo i w tym momencie praktycznie ten, ten mecz się skończył. Szobo zaczął mecz na prawej obronie, później poszedł do pomocy i wykreował pięć okazji. Szobo też zdobył gola w Lidze Mistrzów. Virgil wbił D C, Salah oddał cztery strzały, a Isak znowu przez sześćdziesiąt siedem minut nie zrobił nic. The Reds, jeśli chodzi o samą ligę, na ostatnie siedem meczów przegrali sześć. Virgil po meczu mówił, że są w naprawdę trudnej sytuacji, a w-, jeszcze wywiadów po wczorajszym meczu z P S V to, to nie oglądałem, jeszcze nie miałem czasu. No to ciekawe teraz w jakiej są sytuacji. No, może już nawet slot jest zwolniony, ja tego nie zauważyłem, bo w sumie nie, nie, nie wchodziłem na rano, rano, rano do neta, no zakładam, że nie. W każdym wypadku, e, jeśli chodzi o Liverpool, no to dostać w tak krótkim czasie dwa razy u siebie trzy zero od Forest i cztery jeden od P S V, no to już jest dramat absolutny. Dla kontekstu, w tym meczu z Forest, y, wygrali w expected goals, mieli wyższe posiadanie, no ale za to punktów do tabeli nie dają. City e, do przerwy mieli dobre okazje Foden i Haaland, po przerwie zaś Diaz zdobył gola po młynie w polu karnym. Haaland z blankiem, ale miał pięć strzałów, expected goals półtorej, mógł też mieć karnego, więc nadal po prostu jest blisko, nad-, nadal po prostu uderza. E, w pierwszej połowie obydwie drużyny miały aż siedem setek i nie strzelili żadnej. Tam była taka kanonada dziwna, że to jest szok. I w ogóle jeśli chodzi o bezbramkowy remis do przerwy, to ta liczba setek była najwyższą od piętnastu lat, czyli od piętnastu lat żadne drużyny nie miały d-, nie miały siedmiu setek, więcej niż siedem setek i nie zdobyły żadnego, żadnego gola. Doku wykreował cztery okazje i jest drugi w lidze, jeśli chodzi o tą klasyfikację. Manchester United, tutaj Bruno pięć strzałów, jedna setka i jedenaście D C, to już klasyka. Mbeumo trzy strzały i, i klątwa top jeden kupowanego zawodnika, no bo był najczęściej kupowany, to musiał dać oczywiście blanka. Dobrze raz uderzał Zirkzee, ale bronił Pickford, no generalnie po prostu United było za słabe, żeby pokonać grający w dziesięciu Everton przez całe spotkanie. Newcastle United. Tutaj festiwal zmarnowanych szans na Saint James's, tak jak mówiłem w przypadku City. Już w trzydziestej sekundzie dobrą okazję miał Barnes, niedługo później dwa razy, e, celnie strzelał Woltemade, ale, ale bronił Donnarumma. Jeszcze przed przerwą nie pust-, nie, na, na pustym nie trafił Barnes, ale po przerwie udało mu się załadować dwa gole. E, jeśli chodzi o te dwa gole, to dwa razy asystował Bruno G, no ale w sumie tam tą drugą asystą była setka, którą zmarnował i uderzył w poprzeczkę, a tą setkę wykreował Woltemade. Był to świetny mecz w ogóle Livramento i Hola i to jest, to jest ważne, jeśli chodzi o powrót tych zawodników, że Newcastle pewnie będzie wyglądać lepiej. Forest, no tutaj powrót menedżera na, na ławkę trenerską jakiegokolwiek zmienił pewnie to, że wyglądają lepiej. Rok temu wygrali na Anfield, teraz też wygrali na Anfield, więc można mówić, że to jest może ma, mała jakaś tradycja, no ale trzy zero, no to nie spodziewał się nikt. W trzy minuty dwa gole strzelili Murillo i, i Jesus, ale temu drugi, drugiemu anulowali bramkę. Po przerwie gola założył Savona, który ma, który ma dwa gole w trzech ostatnich meczach i Gibbs White, który strzelał w trzech meczach z rzędu. Anderson znowu dał dobre punkty, dziewięć, miał asystę, D C plus bonus, raz też wybijał piłkę z linii bramkowej. Sunderland.
To był słaby mecz, tylko cztery strzały i trzecią delegację w tym sezonie zakończyli na zero z przodu. Łącznie na wyjazdach mają tylko trzy gole. Mukiele wbił D C, ale to jest typowo drużyna domowa. Totki to nie jest drużyna domowa, to jest drużyna wyjazdowa, ale na wyjeździe też im nie poszło. Tym razem e, mieli to zero zero cztery czy tam zero zero pięć expected goals i to jest najniższe, od kiedy Opta liczy statystyki, jeśli chodzi o tę drużynę. E, ładnego gola lobem z prawie z połowy zdobył Richarlison, ale w sumie to tyle. E, no i Romero nie będzie grał w G W trzynaście przez bana na kartki. West Ham. Tutaj e, Callum Wilson ma tyle goli na Vitality Stadium w tym sezonie, co wszyscy gracze w lidze łącznie, bo wcześniej tylko, tylko dwóch zawodników zdobywało tam gole. No i Callum Wilson też zdobył teraz dwa trafienia. Areola dał asystę i dziewięć punktów, no i Bowen został pierwszym napastnikiem w historii, który wbił D C. Brawo dla posiadaczy. Wolverhampton. Tutaj Edwards wyszedł lutonowską formacją, czyli te, na te wysoko grające wahadła. Niby wbili jeden dziewięćdziesiąt siedem expected goals, ale piłkarsko nie wyglądało to nic lepiej, a te X G nabiły sytuację totalnie z przypadku, więc nadal jest lipa, jeśli chodzi o te drużyny. Przechodzimy do dylematów. I jeśli chodzi o dilemmas, to tutaj po pierwsze grać free hita czy tripla, jeśli ktoś ma po prostu wciąż te chipy, takie, takie luksusowe wybory, no to jest to ekstremalny dylemat moim zdaniem i trochę będzie sporo zależeć koniec końców i tak od farta. Osobiście, mając dobry skład na G W trzynaście, raczej poszedł chyba bym w tripla na Haalandzie, żeby po prostu wykorzystać tą okazję. To jest, to jest dobry moment na free hita, ale może będzie lepszy, może będzie lepszy, zaraz się okaże, będzie jakaś śnieżyca, jak w mroczy dzisiaj, e, czy, i po prostu odwołają jakieś mecze i się okaże, się okaże, że ten free hit się przyda. E, na T C potencjalnie jakieś okazje się jeszcze przydarzą, więc ja mogę Wam pokazać, jak wygląda dalej kalendarz Haalanda i kiedy można potencjalnie użyć, użyć tego, tego, te, te, tego, e, tripla. Ale, ale ten mecz z Leeds wydaje się wciąż najlepszy, ponieważ Haaland jest wypoczęty, głodny goli i tak dalej. Także e, jeśli chodzi o, o inne spotkania, to będzie mecz z Sunderlandem. To jest kolejka numer czternaście, ale prawda jest taka, że, że ten mecz jest e, po Fulham, który będzie, który, który będzie meczem w środku tygodnia, a po meczu z Sunderlandem jest ważne spotkanie z Realem w Lidze Mistrzów, szczególnie po tym, że City teraz e, straciło punkty z Bayerem Leverkusen. Także po prostu nie byłby to najlepszy termin, też Sunderland jest całkiem dobrą drużyną. I później będzie dobry termin, jeśli chodzi o, o G W siedemnaście ewentualnie. Bo G W siedemnaście to będzie mecz po, pucharze, po meczu w Pucharze Ligi z Brentford i później będzie tydzień przerwy do kolejnego meczu. Więc tutaj jest luz. Ta G W siedemnaście wygląda ok, więc jeśli ktoś chciałby grać typowo free hita, to w G W siedemnaście też będzie okazja, żeby dać Haalandowi tripla. Kwestia tego, czy jeszcze będzie w dyspozycji aż tak dobrej, bo to wiadomo, miesiąc, miesiąc w piłce to bardzo dużo. A jeśli chodzi o opcje z innych klubów, no to jeszcze Saka mógłby być opaską w G W szesnaście, ale nie wiem, czy bym Sace dał, szczerze powiedziawszy, tripla. Także bardziej bym się okrajał do Haalanda. Także podsumowując, jeśli masz dobry skład na tą kolejkę, to chyba zagrałbym tripla.
Czy grać, czy warto grać free hita, jeśli mam Senesiego i Munoza? No i w sumie to jest, to jest ta jedna z tych ekstremalnych sytuacji, która może się wydarzyć, bo może być tak, że moment pięciu żółtych kartek dla Senesiego i Munoza, których często mamy w składzie, zbiegnie się na jedną kolejkę. Wprawdzie szanse na to są raczej małe, więc, więc po prostu nie ma co też jakoś bardzo przekminiać, ale byłoby to no dla nas w pewnym sensie jakieś zabezpieczenie, szczególnie jeśli wydarzyłoby się to przed kolejką numer trzynaście, numer szesnaście. Jeśli masz grywalną ławkę na, na, najbliż-, na najbliższe kolejki, w sensie, że ktoś tam jest, kto może ci wskoczyć, jeśli jeden lub drugi dostanie e, po prostu kartkę, no to jednak grałbym free hita, bo ta kolejka G W trzynaście pod kątem free hita wygląda ok. E, w sensie teoretycznie najlepiej do momentu, gdy drugi free hit będzie dostępny. Czy warto kupować zawodników, którzy jadą na AFCON? No i moim zdaniem po prostu ten, ten, ten temat trzeba już sobie odpuścić. Zostały tylko trzy kolejki, jeśli chodzi o granie dla nich. No i jeśli chodzi o ważne opcje, które po prostu będą jechać na ten AFCON, to przede wszystkim Ait-Nouri, Sarr, Ndiaye, Mbeumo, Salah, Dango Ouattara, Amad oraz Marmoush i w ataku Foster oraz Wissa. Idziemy dalej do dylematów, idziemy do dylematów, kogo kupić. Yy, nie, co z Matetą? Yy, po pierwsze, co z Matetą? No przede wszystkim jest to, że trochę wkurzył nas tym, że teraz zagrał te pięćdziesiąt dziewięć minut i to zawsze, to nigdy nie jest dobrze, szczególnie jeśli to jest okraszone tym, że przed meczem Glasner mówił, że on wrócił z kadry z jakąś kontuzją kolana. W ostatnich czterech meczach oddał tylko pięć strzałów, a Palace w najbliższych dwudziestu siedmiu dniach zagra dziesięć meczów, więc można spodziewać się rotacji. Także co do Matety, no po prostu kontekst jest taki, że ten mecz z Bournemouth, z, gdy zdobył tego, tego hat-tricka i miał tam jedenaście strzałów czy ile, ty, czy ile, zrobił nam efekt Jajo Pedro z Tottenhamem, że w tym jednym meczu y, po prostu wypadł tak świetnie, tak cudownie, że zamydlił nam oczy. No a prawda jest taka, że Mateta w tym sezonie z gry ma cztery trafienia plus dwa z karnych, a na czternaście setek z gry zmarnował jedenaście, więc no po prostu wydaje mi się, że jeśli nie grałbym free hita w tej kolejce i nie miałbym, nie miałbym jak zmieścić Thiago, to chyba bym kliknął Thiago, bo Thiago oprócz tego, że jest tańszy, no to po, po prostu jakąś tą, tą konwersję ma ostatnio lepszą, no i ma, pewne, ma pewniejsze minuty. Teraz mamy, będzie sytuacja, że będą trzy mecze ligowe w, cią-, w ciągu siedmiu dni. I jeśli Mateta, przypomnijmy sobie historię Matety z poprzedniego sezonu, gdzie on w końcówce sezonu dostawał jakieś tam resty dziwne, wkurzał nas, to się nie zdziwię, jak, jak też będzie jakaś okazja, że Nketiah, który jest zdrowy, zdrowy też wybiegnie. Także a propos rotacji, no to jeszcze kogo kupić z Manchesteru City? E, Doku i Foden wprawdzie grają ostatnio wszystko, jeśli chodzi o Premier League, ale jeśli już, to szczerze powiedziawszy brałbym obrońcę, bo w sumie i Doku i Foden to mają po jednej bramce w tym sezonie w, pre, w Premier League, to nie wiem, czy O'Reilly nie ma dwóch, jedną ma na pewno. Także je, jeśli chodzi o, o Royal O'Reilly'ego, no to City jest drugie w lidze, jeśli chodzi o expected goals conceded, na trzecim miejscu, jeśli chodzi o stracone gole i wchodzą po prostu w super kalendarz. Nico O'Reilly w jego ostatnich czterech startach ma osiem strzałów i trzy wykreowane okazje, a na ostatnie dziewięć spotkań startował osiem w samej lidze. Ait Nouri w G W szesnaście pojedzie na AFCON, więc zakładam, że do tej G W siedemnaście Nico O'Reilly może raz usiąść. To też nie będzie tak, że że jestem pewny, że zagra w każdym spotkaniu, ale on kosztuje tylko pięć baniek, jest defensorem City na świetny kalendarz i po prostu atakuje świetnie, więc dla mnie jest super opcją jest Nico O'Reilly, jeśli szukamy obrońcy. Oczywiście świetną opcją jest też na przykład Munoz. Jeśli ktoś wciąż e, na przykład nie sprzedał Gabriela, no to e, myślę, że Munoz i tak, by, i tak byłby top jeden długoterminowo, ale O'Reilly też jest super wyborem, tak samo jak inni zawodnicy Arsenalu, bo widzimy, że ta, ten brak Gabriela aż tak bardzo nie wpłynął, jeśli chodzi o tę grę. E, przechodzimy do dylematów ławkowych i co do dylematów ławkowych, no to myślę, że w bramce w tym tygodniu jakichś większych dylematów na ławce nie mamy, ponieważ ci wszyscy popularni bramkarze, może poza Sanchezem, e, mają całkiem niezłe spotkanie, takie, że jest jakaś szansa na to czyste konto. Myślę, że największą szansę na czyste konto w tej kolejce ma Donnarumma, Martinez, Raya, no ale po prostu, znaczy w sensie Raya, Raya ma trudne spotkanie, ale Raya jest w tak wybit-, gra w tak wybitnej drużynie, że po prostu trzeba zakładać, że jeśli masz Dubrawkę, no to grasz Rają, no nie ma co w ogóle się oszukiwać, nie ma co o tym myśleć. Jeśli mam, mam wam powiedzieć moje zdanie, no wiadomo, siedzę w dresie Chelsea, no to Arsenal straci gola w tej kolejce, ale myślę, że, że, że po prostu i tak czy siak mając wybór między Rają i Dubrawką, no to Dubrawka też straci. Obrońcy! Tutaj myślę, że najlepszą opcją na tę kolejkę stricte jest O'Reilly, który jest wypoczęty, który atakuje, który ma szansę na czyste konto. Na drugim miejscu miałbym Kaszę, na trzecim miejscu obrońców Brentford, dalej Munoz, dalej obrońcy Arsenalu, później Tarkowski, Keane, Guéhi, Richards, Van den Ve-, Lacroix. W ogóle to jest dobra kolejka też po, generalnie na, na, na czyste konta i w ogóle punkty zawodników, jeśli chodzi o zawodników popularnych, których mamy. No oczywiście najmniej byłbym, byłbym nahypowany na wystawianie zawodników Burnley, na zawodników Leeds, ale to są ławkowicze zwykle. Także przechodzimy dalej, przechodzimy teraz do karty polecanych transferów, czyli jakie transfery się dzieją. I co do transferów i czy, czy, czy się z nimi zgadzam. Thiago. Myślę, że to jest jeden z najlepszych transferów, który można wykonać przed tą kolejką. Burnley u siebie e, ro, robi w tym sezonie ponad pięć punktów, ponad pięć punktów, ponad pięć punktów na mecz e, i ma, ma formę taką, że robi średnio ponad sześć punktów na spotkania w ostatnim miesiącu. E, jeśli chodzi o Eberechiego Eze, niekoniecznie byłem aż tak przekonany, e, szczególnie, że to jest mecz Chelsea, w sensie te dwadzieścia punktów robi wrażenie, super, ale te, <clears throat> też już Ode wraca do treningów. Nie jestem przekonany, czy po prostu przy tym natłoczonym kal- kalendarzu grudniowym Eze będzie grał wszystko od, od, od pierwszej minuty. W każdym, w każdym wypadku mm, raczej tak, raczej tak, no bo też Tros-, Trossard wczoraj szedł, szedł z kontuzją, ale przed meczem z Chelsea jakoś bardzo Eze by mnie nie kusił. Munoz super, Timber super, Rogers super, więc tutaj się zgadzamy. Co do Minteha, ok, opcja w tej półce cenowej pewnie najlepsza. Welbeck, wolo, wolałbym Thiago, no i O'Reilly git, Doku w porządku, ale pamiętajmy, że to jest tylko i wyłącznie Doku, to nie jest super strzelec. Co do transferów out, no oczywiście Gabriel out, jasna sprawa. Semenyo, szczerze powiedziawszy, na ten grudzień intensywny Semenyo bym trzymał, w związku z tym, że on gra zawsze, ma teoretycznie wciąż rzuty karne, nie mamy danych, że nie ma ich.
Więc dla mnie luz. João Pedro, rozumiem sprzedaż, tutaj ten mecz z Tottenhamem zamydlił nam oczy teraz w Lidze Mistrzów. Chyba nawet nie podniósł się z ławki, z tego co pamiętam, João Pedro. W sensie pod kątem y, najbliższej rundy to teoretycznie dobrze, ale to nigdy nie jest git, że w kluczowym spotkaniu zawodnik nie podnosi nawet się z ławki. Caicedo, rozumiem sprzedaż, no ta karuzela kiedyś musiała się skończyć. Reijnders rozumiem, Mateta rozumiem, Salah, no, no co tu dużo mówić, no jakby kosztuje gościu trzynaście baniek, a gra w drużynie, która wczoraj miała spotkanie gołej dupy z Batem z P S V, no nie ma co się oszukiwać, po prostu tak to nie może wyglądać. Także przechodzimy teraz do kapcia. Jeśli chodzi o kapcia, chyba prosta sprawa, jeśli chodzi o to, jeśli, jeśli chodzi o tę kolejkę. Haaland na głodzie, w ostatnich dwóch meczach jeden gol z expected goals dwa przecinek cztery, zmarnował też karnego, Leeds przegrali na ostatnie sześć spotkań pięć, na wyjazdach w tym sezonie stracili piętnaście goli i jest to osiemnasty wynik w całej lidze. Średnio na jeden mecz na wyjeździe tracą dwa i pół gola, wypoczęty na głodzie, także wydaje się, że gładko. Jeśli chodzi o inne opcje, jeśli, jeśli ktoś chce ryzykować, no to Thiago, Burnley to najgorsza defensywa w lidze, jeśli chodzi o mecze wyjazdowe, mecze wyjazdowe. Średnio tracą trzy gole w meczu wyjazdowym, a Thiago w tym sezonie ma aż dziewięć trafień, ma karne, także też tutaj te punkty się powinny pojawić. Poza tym Rogers tutaj, Wilki wciąż bez czystego konta w lidze, nie spodziewamy się, że te się przydarzą teraz. W ostatnich trzech meczach Rogers oddał siedem strzałów, w sezonie trzy gole, dwie asysty. Jest to jakaś opcja, w życiu, w życiu nie dałbym mu opaski, jeśli już to chciałbym dymić, to poszedłbym w Thiago, ale, ale po prostu trzeba o kimś mówić. Foden, trzeba o kimś mówić, ale w życiu nie dałbym opaski Fodenowi, gol, asysta, znaczy trzeba o kimś mówić, to jest mój program, ja to decyduję, więc no generalnie w ten Salah to, to już w, w ogóle tutaj, no niby cztery gole, dwie asysty, mecz z West Hamem, ale po prostu mi się coraz bardziej kłóci w głowie, żeby czy Salaha w ogóle warto dać na free hicie jako jedynego zawodnika Liverpoolu, bo innych w sumie nawet, nawet szczerze powiedziawszy nie myślę. Także dobra, przejdźmy do tego free hita, jak już tutaj e, nam się namalował temat. Jeśli chodzi o mój skład, no to na razie no trochę dla jaj dałem tego Salaha na ławkę. Może trochę się, się, się chłopak zmotywuje, odbuduje. No ale prawda jest taka, że ja nie wiem, co się dzieje z tym Liverpoolem. Gdybym zobaczył na wszystkie rozgrywki, to, to ile oni mieli w ostatnich dwóch, dwóch miesiącach zwycięstw? Trzy, cztery? Coś w tym stylu? A może nawet przesadziłem, może, może trzy to jest wystarczająco. W Lidze Mistrzów coś tam wygrywali. No ale nawet teraz w Lidze Mistrzów to cztery jeden z P S V, P S V po prostu to jest jakiś dramat. Także e, jeśli, jeśli chodzi o jeśli chodzi o mój skład, o mój free hit właściwie, to wygląda to w tym momencie coś takiego, no wiadomo, że nie zagram tak, no chyba no jak już Salah miałbym go w składzie, no nie dam go na ławkę, tylko pewnie by grał za jakiegoś rasowego Mateo Casha. W sensie bardzo to będzie duży dylemat, czy, czy pójść w Vanderberga plus Martineza, czy w Casha plus Kellehera, o tym będę myślał. Na ten moment mam tak, szczerze powiedziawszy, tym Salahem też nie muszę grać, teoretycznie mógłbym, mógłbym zagrać coś w tym stylu, mógłbym zmienić też bramkarza. Bardzo płynna sytuacja, jeśli, jeśli, jeśli chodzi o tego free hita, tak aktualnie wygląda. Jeśli chcecie posłuchać dłużej o free hicie, to my we wtorek, we wtorek z Adamem godzinę gadaliśmy o tym free hicie. Godzinę wybieraliśmy składy, gadaliśmy o tych opcjach, więc tam Was odsyłam, jeśli chcecie więcej informacji na temat free hita. A na teraz się żegnam. Liczę na to, że, że drogi do Berlina będą ok, że w ogóle pojedziemy. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się w Deadline, w Deadline Live o godzinie trzynastej trzydzieści, wyjątkowo w sobotę, trzeba o tym pamiętać, także trzymajcie się, na razie, siemano.